To przez Ciebie on wraca do domu nad ranem, wierząc w jedno, przepraszam za tysiąc swych głupstw.
Śpiewa lepiej od Kai.
To przez Ciebie jej płacz nocą słyszę zza ściany, więc mu dłoń ściskasz w pięść, co opada na stół. Oskarżam Cię o łez strumienie, o samotnienie, oskarżam Cię o to cierpienie, wojen płomienie, przelaną krew. Oskarżam Cię.
Nergal się odwrócił.
Oskarżam Cię o to cierpienie, wojen płomienie, przelaną krew.
Moment, moment.
Testosteron.
Zrobiłaś mi niespodziankę straszną. Zrobiłaś mi totalną niespodziankę, totalną.
Strasznie się bałam.
Słuchajcie, wiesz co, ja się też bałam, jak usłyszałam, że to moja piosenka jest. <laughs>
Że ja myślałem, że moja pierw, ale nie, jednak twoja.
Twój to jest testosteron. A piosenka o testosteronie jest moja. Ale słuchajcie, ja tą dziewczynę znam. My byłyśmy już, i to całkiem niedawno, na festiwalu, na jednej scenie. Słuchaj, mam nadzieję, że jeżeli mnie wybierzesz, to będziemy w jednej drużynie.
Nie, nie wybieraj jej, daj spokój.
<laughs> Bardzo bym tego chciała. Dziękuję ci bardzo, bardzo. Dziękuję. Poza tym jeszcze tylko dodam, że tak samo się miło ciebie słucha, jak się na ciebie patrzy. <laughs> Ało.
Ja bym na miejscu Kai zrobił ci potworną, karczemną awanturę po prostu. Nie należy tego robić, żeby śpiewać nasze piosenki, ale problem z takimi piosenkami jest taki, że powinno się je śpiewać jeszcze troszkę inaczej niż oryginały.
Dobra. Inaczej.
Zgadzam się Z Andrzejem, że w pewnych momentach brzmiałaś bardzo podobnie jak Kayah. I wydaje mi się, że zrobiłabyś duży błąd, wybierając Kaję, <laughs> bo już umiesz tak śpiewać właściwie.
Może jest w tym trochę racji, ale ja nadal będę o ciebie walczyć.
Podobało mi się, że zaśpiewałaś na końcu tak jakby śpiewanie było ci niezbędne do funkcjonowania. I wtedy zauważyłam ciebie w tym momencie i zdałam sobie sprawę, że masz coś takiego bardzo wzruszającego w głosie.
Tak mnie poniosło, że ja zapomniałem wcisnąć.
Jasne.
Nie, naprawdę i też zaznaczę, bardzo uroczą osobą jesteś, więc naprawdę bardzo miło się słuchało i miło się patrzy, więc ja trzymam kciuki, nie?
Zastanawiam się, co mam zrobić, bo tak, myślę, że Państwo macie rację w tym, że mamy podobną wrażliwość z Kają i ja się wychowywałam na tych piosenkach. Nie będę ukrywać.
Oj tam, nie wypominaj mi wieku.
Chociaż wszystkich z Państwa zaznaczyłam na liście piosenki, które chciałabym wykonać, więc akurat tutaj to wcale nie jest żadna wazelina, bo tak było. Natomiast no chyba tak, Kayah.
Bardzo ci dziękuję. Jesteś kochana, ten kusi. No to do zobaczenia. Super, super. Wow, super. Mam. Trafiony zatopiony.
Zatopiony, zdecydowanie.
Tak.
Dzięki, że jesteś. Biło mi serce mega po prostu, więc nie da się opisać chyba tych emocji, ale wiecie co, po prostu byłam tak skupiona na tym, co chcę zrobić, że właściwie wszystko inne miało mniejsze znaczenie. Ja myślę, że teraz to trzeba uczcić. Wydaje mi się, że góralska śliwowica będzie w sam raz.
Kropelką śliwowicy.
A teraz idzie.